Czy uważa pan, że w Platformie też są sensowni ludzie, oprócz Tuska?
Oczywiście, że
Czyli jest szansa na koalicję z PiSem, ale bez Kaczyńskiego.
on naprawdę nie pomaga w nawiązaniu tutaj jakichś rozmów, a nawet aktywnie w tym przeszkadza. Nie będę ujawniał tych nazwisk, ponieważ naprawdę nie chcę zakończenia kariery politycznej rozsądnych osób w PiSie.
Ktoś może powiedzieć, to jest ściema, to jest prowokacja Sławomira Mentzena po to tylko, żeby wprowadzić problem, rozłam w PiSie, że jest ktoś taki, kto chodzi do Konfederaty.
No, ale tak, tak wygląda.
Czy uważa pan, że w Platformie też są sensowni ludzie, oprócz Tuska?
Oczywiście, że, oczywiście, że tak. Nie jest ich zbyt dużo, ponieważ Tusk zadbał o to, żeby wyjałowić intelektualnie swoją partię i niestety ten poziom nie jest polityków Platformy zbyt wysoki, ale są tam osoby, z którymi naprawdę warto rozmawiać.
A gdzie jest sensownych ludzi więcej, w PiSie czy w Platformie?
Hmm, jakbym takich policzył, to chyba jednak trochę w PiSie więcej.
Czyli bliżej wam do koalicji z PiSem.
Tego nie powiedziałem.